Dzisiaj sobie pogadamy. Wiecie, co działo się dokładnie rok temu? To znaczy nie tak super dokładnie, ale po prostu nie miałam czasu nagrać tego filmu wcześniej, więc przyjmijmy, że to było dokładnie rok temu, mimo że mówimy o roku i ty po co to mówisz? Nikt nie zwraca uwagi na takie rzeczy. Jesus. Otóż dokładnie rok temu siedziałam przed komputerem zestresowana jak 150 i kompulsywnie odświeżałam ten film, żeby sprawdzić, czy ktokolwiek będzie chciał go obejrzeć. I jeśli będzie chciał go obejrzeć, to jak go oceni. I to był mój pierwszy film, to był mój debiut na YouTubie. I dzisiaj, z perspektywy czasu, wiem już, że było całkiem sporo ludzi, którzy chcieli go obejrzeć, ale jest to rzecz, której Kasia sprzed roku absolutnie nie była w stanie przewidzieć. I w ogóle ta Kasia sprzed roku to był jakiś totalny przypał. <laughs> Ja, odpalając kanał na YouTubie, decydując się, że chcę to zacząć robić, nie wiedziałam nic, ale tak absolutnie nic na temat montażu, nagrywania, na temat dźwięku, oświetlenia, pisania scenariuszy, pracy z kamerą. Ja nie wiedziałam nic, tak absolutnie nic. I kiedy montowałam pierwszy film, to ja nie wiem już, jak wiele godzin ja przepłakałam. <laughs> I dzisiaj to jest wspomnienie, z którego mogę się śmiać i które już jakby przetrawiłam, ale wtedy rozdźwięk pomiędzy tym, jak ja chciałabym, żeby moje filmy wyglądały, a pomiędzy tym, jak strasznie nie miałam żadnych umiejętności, żeby zrealizować ten plan, był gigantyczny i wywoływał we mnie potworne frustracje. Zgubiłam się, co ja mówiłam? Ten pierwszy film o leku na raka, to przed premierą pokazałam go pewnej bliskiej mi osobie, która się zna na robieniu filmów i która trochę mi pomogła go na tyle, na ile to było <laughs> możliwe, oszlifować. I pamiętam, że byłam tak sfrustrowana i tak zestresowana i tak zawiedziona tym, jak wielką porażką w moich oczach był ten film, że ja nie byłam nawet w stanie towarzyszyć tej osobie przy tym, jak ona ogląda tę surową wersję tego filmu, więc po prostu zostawiłam jej komputer, uciekłam z tego pokoju i wróciłam dopiero w momencie, kiedy już wiedziałam, że ta osoba go obejrzała. Dramat! Chociaż teraz z perspektywy czasu, i zresztą wiedziałam to już wtedy, kiedy to się wydarzało, że jedyną opcją, żeby zrealizować ten plan, bo miałam plan o tym, żeby odpalić kanał na YouTube już grubo ponad rok wtedy, jest po prostu to, żeby zacząć, <laughs> żeby wrzucić jakikolwiek film do internetu i motywować się do tego, żeby robić kolejne. I z perspektywy czasu widzę, że ten pierwszy krok faktycznie często bywa tym najtrudniejszym, bo potem już jest z górki. Z każdym kolejnym filmem było mi łatwiej, z każdym kolejnym filmem coraz więcej się dowiadywałam, wpadałam na kolejne pomysły i to się toczyło, ale ten pierwszy krok Dramat. Absolutny dramat. Anyway, 12 <laughs> miesięcy i ponad 50 filmów później. Jestem dzisiejszą Kasią, która wie o niebo więcej, chociaż z drugiej strony też mam ten syndrom, że czasami <laughs> wydaje mi się, że wiem mniej niż wiedziałam <laughs> rok temu, bo wiecie, jak to jest, jeśli zaczynasz się zgłębiać w jakąś nową dziedzinę, zaczynasz się zajmować jakimś zagadnieniem, którym się wcześniej nie zajmowałeś, to im więcej wiesz, tym bardziej uświadamiasz sobie, jak gigantyczne jest to pole, którego jeszcze nie eksplorowałeś. Uświadamiasz sobie wszystkie te rzeczy, których nie wiesz. I to jest mój dzisiejszy case. Zgubiłam się, co ja mówiłam? I razem z dzisiejszą Kasią, tutaj na kanale, jest prawie 90 tysięcy ludzi. Was! O tobie mówię! I to jest kolejna z rzeczy, których Kasia sprzed roku absolutnie nie była w stanie przewidzieć. To zabrzmi jak jakiś totalny banał i klisza, którą by mogła wypowiedzieć jakaś szalona czternastka, ale w sumie to jest prawda. Otóż YouTube na tak wielu poziomach odmienił moje życie. I Jezus, jaki to jest banał. Aż jest mi wstyd, kiedy to mówię, ale tak jest. Ten ostatni rok był zdecydowanie najbardziej pracowitym rokiem w mojej historii stąpania po planecie o nazwie Ziemia, ale też był tym rokiem, w którym miałam tak wiele satysfakcji z tego, co robię i tak bardzo mnie to cieszyło i tyle radości mi to dostarczyło. Nie wiem, jaka jest puenta z tego. No dobra, zrobiło się sentymentalnie, więc trzeba wyhamować ten pociąg nostalgii, bo ten film jest po coś. I ten film jest po to, żeby wam podziękować, bo gdybyście tu nie byli i gdybyście nie chcieli oglądać tych filmów, to ja teoretycznie też mogłabym je robić, tylko po pierwsze, po co, a po drugie, czy by mi się chciało. Nie chciałoby mi się. Tam leży notes, w którym narysowałam pewien kasirysik. I ten kasirysik nie zostanie nigdzie opublikowany, ale trafi do 33 osób. 33, dlatego że 3 to moja szczęśliwa liczba i tak sobie wymyśliłam. Co trzeba zrobić, żeby mieć szansę, żeby dostać ten kasirysik? Otóż sprawa jest super prosta. Wchodzicie na mój kanał, upewniacie się, że go subskrybujecie i wchodzicie w zakładkę wideo, tam gdzie są wszystkie filmy, które opublikowałam w ciągu ostatniego roku. Scrollujecie, scrollujecie i szukacie wśród tych filmów tego, który jest waszym ulubionym, który z jakiejś przyczyny najbardziej wam się spodobał. Wklejacie link do tego filmu na Facebooka. Możecie dorzucić do tego postu jakieś krótkie zdanie o tym, dlaczego akurat ten film wam się podoba, czemu chcecie go polecić swoim znajomym. Dwie rzeczy są ważne. Po pierwsze, post musi być publiczny i po drugie, musi być opatrzony tym hashtagiem.
Bo tylko w ten sposób będę w stanie te posty zobaczyć i namierzyć. I spośród wszystkich postów, które z tym hashtagiem na Facebooku się pojawią i które będę mogła zobaczyć, bo będą publiczne, wybiorę 33 osoby, których post czymś mnie urzeknie. Może tym, że będzie szczególnie zabawny, a może tym, że będzie szczególnie ciekawy, osobisty. Nie wiem, zaskoczcie mnie. Jeśli więc macie ochotę zgarnąć spersonalizowany krótki liścik i niepublikowany nigdzie wcześniej Kasi Rysik, to wiecie co robić. Natomiast jeśli chcecie coraz lepiej orientować się w świecie nauki, to subskrybujcie ten kanał i widzimy się za tydzień. Za tydzień już będzie normalny film. Buzi!